Wrzesień w pamięci społeczności gry World of Tanks zapadnie z pewnością na długo, chociażby ze względu na aktualizację 2.0, największą w historii, a przy okazji działo się również dużo pod względem różnych eventów. Rozpoczął się również nowy sezon bitew rankingowych, a dzisiaj dowiemy się, co czeka na nas w październiku i będzie to taka krótka dawka informacji dla was. Już oglądamy sobie materiał od World of Tanks i sprawdzamy, co tu się dzieje.
Greetings, tankers! Snowgrub here with some high caliber X-Wing currently playing the most populous game in all of the game's 15 years of history.
Okej, pierwsza sprawa, no to oczywiście największa nagroda w historii World of Tanks, nadal możecie ją odebrać.
Don't miss it. You still have time until
Oczywiście dla nowych graczy są to przede wszystkim dwie linie do dziesiątych tierów, a dla starych graczy jedna linia do dziesiątki oraz masa, masa kredytów, złota, obligacji i tak dalej.
2.0.1, 15 years of history. Don't miss it. You still have time until update 2.0.1 release.
Możecie to zrobić do wprowadzenia nowej aktualizacji 2.01.
The WOT Plus new economic benefits, plus free manageable XP bonuses.
Jeżeli chodzi o WOT Plusa, no to standardowo mamy tutaj nowości pod względem chociażby mnożników razy 3, jeżeli chodzi o expa po danej bitwie, oraz możecie tego WOT Plusa przetestować sobie zupełnie za darmo na miesiąc.
And you can try it out for free. Anyone can get 30 days of WOT Plus, even if you've already used the trial period before. Tanks 2.0.1 brings long-awaited game events and a large-scale reworking of 4 maps: Erlenberg, Fjords, Highway, and Overlord.
Wystarczy tylko podłączyć kartę oraz później ją od razu odłączyć. W ten sposób macie 30 dni WOT Plusa za darmo.
On the last one, fighting has moved deep into the mainland.
Jeżeli chodzi o nową aktualizację, tutaj 4 mapy otrzymują poprawki oraz zdarzenia losowe.
Looks like the Allies are pushing the human collaboration.
No i jeżeli chodzi o przepustkę bitewną, tutaj otrzymujemy bonusowy rozdział, do zdobycia będzie nowy pojazd, dwulufowiec.
Just the way you like it, steel armor and guns. Double the guns. Meet the Join the ranks of the Resistance to get unique rewards, including familiar characters.
W tematyce niemieckiej to wszystko czeka na nas już w październiku.
One-man army William Blaskowitz with a zero perk and a voiceover by the original Undead Headstrong Heavy Dual Guns.
Będzie do zdobycia standardowo jakiś załogant, drugi załogant. Jeżeli chodzi o już samą nagrodę główną, będzie to dwulufowiec E65 Zwilling, czyli kolejny taki wymysł, powiedzmy, samego Wargamingu.
The premium E65 Zwilling tank in a unique 3D style with visual effects will be your trump card in the battle against baddies. We'll also have bundles with the Strata.
Do zdobycia będą jeszcze 3 załogantki, ale to już pewnie w zestawach do kupienia.
Join the Resistance. Rewards await. Their equally beloved Panzers.
Hersund Panzer, jeżeli ktoś lubi tutaj tematy anime, no to po raz kolejny będzie można sobie zdobyć w style 2D oraz pewnie zakupić jakieś specjalne pojazdy.
Yes, Heroes of Panzer are back, this time with a brand new tank skill that means new vehicles from Heroes and Panzer. Panzer 4! The harbinger of this year's main that will romp around the mid-season break.
No i rozpoczął się oczywiście nowy roczny sezon bitew rankingowych, no i to wiąże się oczywiście z nowym turniejem natarcia, gdzie przy okazji na Twitchu będziecie mogli zdobyć specjalne dropy z tej okazji.
Watch the best teams on the Warplane server battle it out on the big stage. Maybe you can take a tip or two for your own battles in the ongoing on there.
Znajdują się tam oczywiście pojazdy 8 poziomu, ale oczywiście procent, na jakim możecie je trafić, jest bardzo niski, jednak mimo wszystko może się komuś poszczęści i jakaś premka wpadnie.
And of course, don't forget to help boost the prizes by purchasing the OLS bundles with 100% of the proceedings going towards the prize pool. But the events don't stop there.
W drugiej połowie października czeka na nas tryb halloweenowy.
There's Babylon's Forbidden Zone, where we return to the Mirny 30 universe.
Oczywiście powracamy do uniwersum Mirnego 13.
Gather a platoon with your friends, collect, including a unique Tier 18
Jest to tryb PvE, gdzie gracie sobie drużynowo i sprawdzamy, co tutaj na nas czeka. Oczywiście ścieżka nagród i do zdobycia, z tego co widzę, oczywiście pojazd nowy, czyli Stitch.
gameplay.
28 października czechosłowackie święto niepodległości.
From October 27th through November 3rd, log into the game and complete missions to receive themed rewards.
Jeżeli będziecie się logowali do gry, wypełniali proste misje, zdobędziecie kolejne nagrody, także pod tym względem na pewno nie będziemy musieli narzekać na październik.
And to get even more rewards, watch selected streamers on Twitch. You can get personal reserves, emblems, inscriptions, and a unique 2D style with delicious boosting.
Natomiast no są to nagrody typu style 2D i tak dalej.
It's time to bring in your
Zawsze coś. Żeby jeszcze to wszystko sobie uzupełnić, zaglądnijmy tylko do artykułu, do samej rozpiski tego, co się będzie działo. Oczywiście od początku października mamy już dodatkową przepustkę bitewną, na której wypełnienie będziecie mieli niecałe 2 tygodnie. Sama aktualizacja wchodzi 15 października, więc do tego momentu możecie odebrać swoją największą nagrodę w historii World of Tanks i wraz z tą aktualizacją mamy nowy tryb halloweenowy. To było przedstawienie w skrócie tego, co czeka nas w październiku. Dajcie znać, co o tym myślicie i obejrzyjcie sobie poprzedni film.